Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, na samym początku pragnę przeprosić, że moje zachowanie i głos może ulec drastycznej zmianie w czasie tego wystąpienia, ponieważ jak przystało na porę jesienno-zimową, no już raczej zimową, zachorowałem na grypę. Szanowni Państwo, w dzisiejszej pogadance chciałbym wytłumaczyć Państwu, na czym polega pomaganie ludziom i z czym musi się zetknąć człowiek, który ma jakieś takie minimum wiedzy, zdobył wiedzę w jakimś zakresie, wiedzę, która jest trudno dostępna albo właściwie w ogóle niedostępna i chce się tą wiedzą podzielić z innymi ludźmi, z bliźnimi swemi. Nagrywa? Nagrywa. Szanowni Państwo, na samym początku wyjawię coś, co nie jest tajemnicą. Od lat staram się pomagać ludziom, czy to pisząc artykuły, no już tego nie robię od dwóch lat, przemawiając publicznie, nagrywając audycje, czy też pisząc książki. Do tej pory napisałem siedemnaście książek, z czego kilku jestem współautorem. Temat pomagania ludziom od wielu, wielu lat nie jest mi obcy. I chciałbym Państwu wytłumaczyć, jeśli będę tylko potrafił, jakie są arkana pomocy innym ludziom. Żeby zrozumieć, czym jest pomoc innym ludziom, bo właśnie taki temat mi wczoraj wpadł do głowy, trzeba sobie najpierw zadać pytanie, kto psuje ludzi, co psuje ludzi. Żeby im pomóc, żeby wytłumaczyć Państwu, po co w ogóle się pomaga, trzeba zadać sobie pytanie, kto tych ludzi uszkodzi. I odpowiedź na te pytanie jest dwojaka. Po pierwsze, uszkodziła, jeśli można to tak powiedzieć, ludzi psychologia ewolucyjna. Mam tutaj troszeczkę książek z tej dziedziny. Nagrywa. Cały czas się strasznie boję, że przestanie nagrywać, bo nagrywam na smartfona. Psychologia ewolucyjna, czyli biologia człowieka, to, że człowiek ma mózg ukształtowany przez być może milion, jedni mówią, że więcej, drudzy mówią, że mniej, lat ewolucji. Przez te setki tysięcy czy miliony lat nie było ani zusu, ani ubezpieczeń, ani karetek pogotowia. Zjadłeś jakąś roślinę, która była trująca, to umierałeś w męczarniach i cię jeszcze na żywo zjadały zwierzęta. Nie upolowałeś zwierzyny, umierała twoja kobieta, samica, można powiedzieć, z dziećmi. To były straszne czasy. I my przenieśliśmy z tych setek tysięcy albo milionów lat pewne zachowania, które w dzisiejszej cywilizacji, wypełnionej ubezpieczeniami, lodówką, nie trzeba szybko zjadać jedzenia, można je sobie schować do lodówki, są anachroniczne, ale nasz mózg w postaci tak zwanego gadziego mózgu, ssaczego, No tu mogłem się pomylić, przepraszam, nie przygotowałem się do wystąpienia jak zwykle. Pozostały w nas. Dlatego właśnie mężczyźni lubią, mówi się, kobiety atrakcyjne, a tak naprawdę lubimy kobiety płodne. Gęste włosy, białe, równe zęby zdrowe, ładna skóra, młodość, płodność. Kobietom natomiast zostało uwielbienie i pożądanie seksualne, które wzbudzane jest przy silnych, wysokich, postawnych, agresywnych mężczyznach. I mimo że wielu z Państwa może powiedzieć, że przecież w bajkach, w książkach, w filmach, w komediach wielokrotnie było powtarzane, że przecież kobiety tutaj patrzą na serducho, że mężczyzna musi mieć tutaj serducho dobre, a nie na to, co mówię. To przecież każdy z Państwa wie tak w środku siebie, że to wszystko jest bzdura i nieprawda. Że przecież każdy z Państwa przechodził szkołę podstawową, szkołę średnią w postaci czy to zawodówki, czy to technikum, czy liceum. Teraz ostatnio mieliśmy gimnazja, jeszcze byłem w liceum ekonomicznym. I każdy z nas widział, do kogo podążało i ku komu biło serce naszych kochanych pań. Otóż nie do kujonów, nie do wrażliwych, płaczących na widok zachodzącego słońca mężczyzn, tylko wobec brutali, agresorów, mężczyzn, młodych mężczyzn silnych, bogatych, bezczelnych, przebojowych, a nie do tych fajnych, biednych chłopaków, którzy mieli dobre serducho. Czy ktoś z Państwa widział klasową piękność, która otworzyłaby podwoje swego serca dla mężczyzny słabego, bitego, kujona, wrażliwego, piszącego wiersze? Bo ja nie widziałem. I nie znam nikogo, kto by widział. I nie znam nikogo, kto by kogokolwiek poznał takiego, kto by to kogokolwiek widział. Dlaczego tak jest mówione? Dlaczego jesteśmy okłamywani ciągle? Tu dochodzimy do drugiej rzeczy. Jesteśmy bezustannie okłamywani. Jesteśmy bezustannie. Może inaczej, może to Państwu inaczej opiszę. Każdy człowiek chce być szczęśliwy, także i Państwo. Ja też chcę być szczęśliwy. Chcę żyć w spokoju, bez lęków. Chcę być zadowolony, chcę być spełniony. Ale na spełnionym, zadowolonym człowieku nikt nie zarobi. Bo zdrowy, spełniony człowiek nie potrzebuje nowego smartfona co pół roku. Spełniony człowiek nie potrzebuje pić alkoholu, ani brać narkotyków, czy też legalnych narkotyków, które się nazywają lekami, bo czymże innym jest na przykład benzodiazepiny, jak nie legalnymi narkotykami. Oczywiście one pomagają, tak? Ale no, to jest inny temat, nagrywa, nagrywa. Dlatego, szanowni Państwo, człowiek szczęśliwy Spowodowałby, że upadłyby firmy produkujące alkohole, ciastka, które podnoszą nastrój, zjesz ciastko i nastrój się podnosi. Firmy tytoniowe, gigantyczne firmy, gigantyczne korporacje by poupadały. Bo człowiek spełniony nie jest w takim stopniu konsumpcjonistą, jak człowiek niespełniony i człowiek nieszczęśliwy. Co by się stało z religiami, gdyby człowiek odkrył w swoim sercu Boga i nie potrzebowałby do tego świątyń i pośredników? Bóg nie potwierdził, że to są pośrednicy Jego. Oni sami tak mówią. Co by się stało z religią, gdyby człowiek był spełniony i nie bał się śmierci? No musiałyby poupadać te wszystkie pałace, te gigantyczne struktury zrzeszające setki milionów, a nawet miliardy ludzi. Co by się stało z tymi wszystkimi firmami? Gdyby ludzie byli spełnieni, nie można by ich było wysłać na wojnę. Wojna obronna tak, ludzie spełnieni by bronili swojego terytorium, ale żeby wysłać ich na wojnę, albo teraz, żeby powysyłać wojaków polskich na szykującą się rozróbę z Iranem. Żaden spełniony człowiek nie pójdzie zabijać Irańczyków. Żaden spełniony Polak by nie poszedł kogoś mordować, ale biedny i sfrustrowany Polak pójdzie. Dlatego trzeba to zrozumieć, że nasze nieszczęście, nasze poczucie winy, który, którym to jesteśmy faszerowani przez księży, czyli pracowników korporacji religijnej, poczucie winy, poczucie niegodności, poczucie, że jest diabeł, który tylko czyha, żeby nas zabrać na wieczne męki do piekła po naszej śmierci, te wszystkie rzeczy, które są nam wmawiane, wszystkie nieszczęścia, wszystkie reklamy sprawiają, że jesteśmy nieszczęśliwi. Bo reklama w większości ma zamiar sprawić, że jak nie mamy nowych spodni, nowych butów, nowego smartfona, to czujemy się gorzej. Reklama w zasadzie sprawia, że czujemy się gorzej. I gdy nie stać nas, żeby sobie kupić dany produkt, dzięki któremu, jak wmawia nam reklama, nie nam, tylko naszej podświadomości, to pozostaje frustracja. A gdy powstaje frustracja, to człowiek próbuje jakoś sobie z tą frustracją poradzić. Jedni piją, drudzy ćpają, trzeci biorą legalne leki, kolejni jeszcze zostają seksoholikami, inni biją innych, kolejni zostają hejterami internetowymi, żeby wyrzucić z siebie tę frustrację, nagrywa, żeby wyrzucić z siebie tę frustrację, gniew, żeby komuś zrobić krzywdę, bo nauczyli się, że w ten sposób odczuwają jakiś relaks. Czyli człowiek został uszkodzony przez ewolucję. Przez to, że dzisiaj dobry, miły chłopak się dziwi, dlaczego dziewczyna nie podnieca się przy nim. Oczywiście ta dziewczyna zapłodniona przez tak zwanego bad boya potem do niego wróci. To po to jest właśnie, jesteśmy oszukiwani. Ona wtedy ci powie, że ona cię kocha, bo ty masz dobre serce, zarabiasz, masz mieszkanie, nie pijesz, zaopiekujesz się cudzymi dziećmi. Ale tak naprawdę za kim latała? Za silnym, agresywnym kolesiem, który gdy mijają lata, okazuje się, że jest naszym pracownikiem <laughs> albo pracuje w naszej firmie, bo mu się niestety nie udało. Bo agresja to jest dobra, tylko była w dżungli, a w dzisiejszej cywilizacji coraz bardziej schodzi na drugi plan. Dlatego, szanowni państwo, żeby pomóc drugiemu człowiekowi, trzeba sobie zdać sprawę, co sprawia, co unieszczęśliwia człowieka, co sprawia, że on tej pomocy łaknie. Bo nie jest tajemnicą, że ludzie przychodzą na moje forum braciasamcy kropka p l, na moje kanały Marek Kotoński, Radio Samiec dwa, na moje stare strony samczeruno, ecoego kropka p l, ponieważ potrzebują pomocy, ponieważ potrzebują spełnienia i pragną czegoś, czego do tej pory nie potrafił im dać świat, bo świat daje im tylko pragnienia i ludzie zaspokajają kolejne pragnienia. Ile można zaspokajać pragnienia? Najnowszy telefon za cztery tysiące jest. Samochód ponad trzystu konny jest. Super ciuchy są. Zegarek z najwyższej ligi złoty jest. Pozycja własna jest. Status życiowy jest. I nadal pozostaje w nas poczucie niespełnienia i uczucie głębokiego żalu za mijającym życiem. Każdy to odbiera inaczej, ale każdy cierpi. Dlatego ludzie przychodzą do różnych coachów, nauczycieli, mistrzów duchowych, filozofów po to, by znaleźć pomoc. I najczęściej tej pomocy nie znajdują. Stąd właśnie biorą się te bardzo krzywdzące twierdzenia, że wszyscy coache to oszuści, że wszyscy psychologowie, psychoterapeuci, psychiatrzy to też oszuści i nie pomagają. Ale chcę, żeby Państwo wiedzieli, z czym się styka tak naprawdę taki człowiek jak ja, który wie plus minus jak działają związki, który wie jak działa podświadomość, który wie w jaki sposób ulepszyć jakość swojego życia. Z czym taki człowiek jak ja musi się zetknąć? Przede wszystkim musicie Państwo na mnie spojrzeć. Ja jestem, chociaż wyglądam zdrowo, inwalidą. E, mam chorobę I B S. Z czym muszę walczyć? Muszę walczyć z rynkiem reklamowym, który, w który są wsadzane dziesiątki, jeśli nie setki miliardów dolarów i każda reklama ma za zadanie sprawić, żebyście czegoś pragnęli.
Jeśli czegoś pragniesz, czego nie możesz mieć, jesteś sfrustrowany. W jaki sposób ja mogę ci pomóc? W jaki sposób? Są dwa sposoby. Mogę wyjąć, nie wiem skąd, ze skarpety, milion dolarów i kupić ci wielki sportowy samochód, mocny sportowy samochód, o którym marzysz. Czego nie zrobię, bo gdybym te pieniądze miał, to sam bym sobie kupił taki samochód. Albo mogę ci pomóc i wytłumaczyć, że zostałeś zarażony nieszczęściem po to, żebyś był konsumpcjonistą, żebyś konsumował, żebyś cierpiał. Wszystkim tak naprawdę zależy, żebyś cierpiał. Nawet, i zdaję sobie sprawę, że padną gromy na moją biedną, łysiejącą głowę za te słowa, nawet twojego nieszczęścia pragną bliscy. Bo skoro bliscy są nieszczęśliwi i niespełnieni, to twoje spełnienie i radość będzie zalewało ich trucizną. Nie jest tak? Pożyjesz trochę, to zobaczysz, jak to wygląda, co się, jak się kończą przyjaźnie, jak się kończą rodzinne kontakty. W końcu powiedzenie z rodziną dobrze tylko na zdjęciu nie powstało przypadkiem. Nagrywam. Dlatego ja sam mówię o moim przypadku, bo jest wielu ode mnie nauczycieli w internecie dużo mądrzejszych, mających większą wiedzę, ale i ja też mam swoich uczniów, więc mówię o sobie. Próbując kogoś zmienić, muszę konkurować, muszę stanąć do boju, w szranki, do boju nie o twój umysł, tylko o twoją podświadomość, bo to tam kodują się wszystkie negatywne schematy i wzorce, a także cierpienie, którego pragniesz się pozbyć. Czyli ja sam, człowiek słaby, człowiek chory, mający tylko troszkę wiedzy, mający kilka portali, po latach, wielu latach ciężkiej pracy udało mi się stworzyć, z czego jestem najbardziej dumny z forum bracia samcy kropka p l, które pełni rolę pogotowia ratunkowego. Nie sprawi, że staniesz się szczęśliwy, ale jeśli będziesz w życiowym nieszczęściu, na tak zwanym życiowym rozdrożu, na życiowym zakręcie i przyjdziesz do nas na forum bracia samcy kropka p l, to chłopaki wezmą cię w obroty. Rzuciła cię żona, zabrała ci dzieci, wydarzyła się w życiu tragedia, ktoś umarł, tfu, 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 czego ci nie życzę i sobie też. I u nas w tym pierwszym momencie, kiedy jest najgorsze uderzenie, cios, kiedy jesteś sam, kiedy nie masz do kogo się wypłakać, to pozostaje wtedy alkohol i trauma. Ale przyjdziesz do nas i chłopaki ci pomogą, coś poradzą, dadzą dobrą radę, ale przede wszystkim będziesz mógł to wyrzucić z siebie. Po to tu jesteśmy, żebyś mógł to z siebie wyrzucić. Żebyś mógł to z siebie wyrzucić, żeby to nie było, żeby cię to nie, żeby cię to nie tłamsiło, żeby nie złapało cię to po prostu, po prostu w takiej madło cierpienia. To jest pogotowie ratunkowe. Ono nie sprawi, że będziesz szczęśliwy, ale ono w tym pierwszym momencie, w tym pierwszym momencie, gdy uderzenie jest najmocniejsze i gdy wielu mężczyzn albo się wiesza, albo wchodzi w alkohol, albo w narkotyki, ma szansę wywalić z siebie ten brud.
I znaleźć chociaż trochę ulgi. I dzięki temu los tego mężczyzny może być inny, bo nie wejdzie w alkohol, nie złamie prawa, po prostu będzie siedział na forum, wygada się, wyżyga, jak to niektórzy mówią, zdefekuje. I bardzo dobrze, bo tak to ma być. Tak to sobie wymyśliłem, tak to wykreowałem i to stworzyłem i to funkcjonuje. W internecie jako forum bracia samcy kropka p l. Forum, miejsce, gdzie ludzie pomagają sobie nawzajem w najgorszych traumach, w najgorszych urazach i gdzie po prostu ratujemy ludzi. A jednocześnie, tak jak każde forum, rozmawiamy sobie na różne tematy o kobitkach, o bójkach, o siłowni, o sztukach walki, o samochodach, o prawie, o wszystkim. Kto chce, może założyć kluby, blogi. Na forum bracia samcy kropka p l masz wszystko. Wszystko, co, czego tylko zapragniesz, czego dusza zapragnie. Tak więc, szanowni Państwo, trzeba sobie zdać sprawę, że ja, próbując Państwu pomóc, muszę wejść w bój z wielomiliardowymi korporacjami, które wykupują reklamy, które mają swoje media, które poprzez powtarzanie, wielokrotne powtarzanie przez wszystkie lata Państwa życia, stworzyli Państwu w podświadomości wzorce, będę powoli kończył, już siedemnaście minut, stworzyli Państwu w podświadomości wzorce, żeby być nieszczęśliwym, żeby być sfrustrowanym, żeby czuć poczucie winy. Przychodzi człowiek do mnie, czy na forum i pyta, jak mam być szczęśliwy, cierpię. Co mam mu powiedzieć? Trzeba zmienić, <clears throat> przepraszam, tracę głos, trzeba zmienić te wzorce, które przez lata pakowano mu do głowy. Jak ja mam to zrobić? Powiedzcie jak. Nagrywam, piszę, jestem leżony w internecie, wyzywany od pedofilii, morderców, bandytów, męskich prostytutek. I to jest cały czas, jest stała grupa, która od wielu lat dzień i noc to robi. Mam nadzieję, że to się w dwa tysiące dwudziestym na salach sądowych zakończy. Jest to bardzo nikła nadzieja, ale może jakaś jest. Ja sam muszę sobie poradzić z wpływem korporacji, agencji reklamowych, wielkich religii, które mają szanowanych ludzi, kontakty z politykami, tam są wielkie pieniądze, wielkie struktury, wielkie obietnice. Ja Państwu nie obiecam nieba po śmierci, bo nie wiem, co jest po śmierci. Może nie ma nic. A może jest coś innego, niż obiecują religie. Ja Państwu tego nie mogę obiecać, bo ja tego nie wiem. A przychodzą ludzie ubrani na czarno, którzy Państwu to obiecują. Ja nie mogę tego zrobić, bo muszę być wobec Państwa uczciwy. Jaką mam szansę z nimi? Jaką mam szansę z reklamami, gdzie są wielkie budżety, gdzie są wynajmowani aktorzy, fajni youtuberzy. Są fajne reklamy, a tu wychodzi koleś taki jak ja, który nie jest jakimś specjalnym aktorem, nie wyglądam jak Jean-Paul Belmondo i który musi przekazać jakąś informację. A wielu ludzi patrzy, mówi, o nie jest jakiś super przystojny, to ja to zamykam. I słucham przystojnego.
który może nie mieć wcale dużo do powiedzenia, ale też może mieć. Dlatego, szanowni Państwo, pomaganie ludziom to jest wskazywanie procesów, które ich unieszczęśliwiły oraz wskazywanie procesów, które rządzą nimi od ich mózgami od milionów lat poprzez proces ewolucji. Mogę tylko wskazywać. To, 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 to mogę. Mogę stworzyć forum, które obroni cię przed jakimś strasznym wydarzeniem. Ale cała reszta, cała reszta, żeby być człowiekiem spełnionym, nie wiem, czy jest możliwe być całkowicie spełnionym w życiu, ale chociaż troszeczkę. Cała reszta to już jest państwa praca. To jest tak, jak ze sztukami walki. Na tym akurat może troszeczkę się znam. Kiedy zaczynałem trenować jako młody chłopak, ponieważ sobie powiedziałem, że nigdy więcej już nie pozwolę się upokorzyć, to pierwsze ciosy, które robiłem, to były takie albo takie, one nie miały żadnej siły. O, takie o. Te ciosy nie miały żadnej siły, ale trenowałem po wiele godzin dziennie. Musiało minąć wiele miesięcy, zanim nauczyłem się dwóch prostych ciosów. Dobrze wyprowadzać, wyprowadzać je całym ciałem, kiedy ba- balans był całego ciała. Kiedy był balans całego ciała. Musiałem to trenować miesiącami, żeby zacząć to robić, a żeby weszło mi to w krew, musiałem trenować wiele lat. Każdy nauczyciel sztuk walki Państwu przekona, że latami trzeba uczyć się pewnych zachowań. Tu odskoczyć, tu doskoczyć, tu piznąć. Musisz się nauczyć pewnych wzorców. Co różni człowieka szczęśliwego, spełnionego od człowieka sfrustrowanego i nieszczęśliwego? Dokładnie to samo. Nagrywa? Dokładnie to samo, co różni człowieka, który nie ćwiczył sztuk walk, od człowieka, który te sporty walki trenuje. Trzeba nauczyć mózg tego człowieka, który nie umie określonych ruchów, określonych, określonej całej pracy ciała, ciała. Trzeba nauczyć go tego. Trzeba nauczyć go wzorców, schematów. Dokładnie tak samo jest z nami. Od najmłodszych lat uczono nas rzeczy, które w życiu późniejszym przez całą dorosłość odbijają się nam przysłowiową czkawką. Sprawiają, że jesteśmy niespełnieni, sfrustrowani, cierpimy. I teraz proces rozwoju osobowości, proces pomocy człowiekowi, żeby coś z tego życia miał, troszeczkę chociaż. Nikt nie chce może być super szczęściarzem, troszeczkę liznąć tego życia, trochę lepszych jakości, trochę lepszej mm, samooceny, trochę śmiechu, trochę radości, a nie ponurego, takiego zwykłego życia.
To człowiek musi sobie uświadomić, że został straumatyzowany, unieszczęśliwiony przez religie, które przecież zarabiają na twoim strachu przed diabłem i na poczuciu winy, które ci wmawiali, bo gdyby ci ksiądz, pracownik korporacji religijnej nie wmówił, że jesteś winny za śmierć Pana Jezusa, czyli Żyda dwa tysiące lat temu, tysiące kilometrów stąd, byś o tym nie wiedział, nie miałbyś tego poczucia winy. Byś czuł się niewinny w środku, ale przyszedł chłop, który za twoje pieniądze, twoich rodziców, wmówił ci, że ty masz nienawidzić siebie, bo dwa tysiące lat temu ktoś umarł, nie wiadomo czy istniał. Szalone, prawda? Szalone. Gdy spojrzysz na to z boku. Dlatego, szanowni państwo, trzeba sobie po pierwsze uświadomić, i to właśnie robię, za co spada na mnie masa krytyki, którą rozumiem, że to często, co uważamy za dobre, zbawienne i szlachetne dla nas, za coś normalnego, za tradycję, to jest coś, co nas zgnoiło, coś, co zabrało nam szczęście po to, żeby jakiś pasożyt, wampir mógł ochłeptać się naszej krwi. Bo to oni z tego żyją. Żyją z naszego nieszczęścia, z frustracji, z nieszczęścia, z cierpień i wewnętrznego bólu. Cierpiąc wewnętrzny ból, dajesz zarobić danej religii, tam gdzie żyjesz, tam gdzie się urodziłeś, firmom sprzedającym alkohol, leki, bo zaczniesz chorować od stresu, firmom, które produkują ubrania, smartfony, elektronikę i tak dalej. Dlatego, szanowni państwo, są dwie rzeczy. Pierwsza, uświadomienie sobie, że nas skrzywdzono i to jest proces systemowy. Jeśli ktoś nie miał wspaniałej rodziny, rodziców, którzy o tym wiedzieli i cię dobrze prowadzili, jeśli tego nie miałeś, jesteś wewnętrznie uszkodzony. Spaczony obraz świata, spaczone wzorce, spaczone schematy, reakcje emocjonalne, które sprawiają, że cierpisz. Zostajesz oszukany i to jest proces systemowy. Druga rzecz, trzeba sobie uświadomić, jak działa podświadomość. Jak działa nawyk, że gdy powtarzamy jakąś rzecz, staje się ona coraz częściej, coraz częściej, coraz częściej o niej myślimy. Więc gdy wiemy, że nas oszukano i wiemy, że nasze poczucie nieszczęścia jest tylko schematem i czyjąś złą wolą, to wtedy możemy zacząć odwracać to, jak nas skrzywdzono. I na przykład zaczynamy się cieszyć. Zaczynamy się cieszyć. Czyli, szanowni państwo, ta butelka, załóżmy, że ona byłaby do połowy, tak znane hasło. Butelka do połowy pełna albo do połowy pusta. Do połowy pusta powie pesymista, a do połowy pełna powie e, optymista. Dlatego na przykład uczymy się codziennie radować. Dziękujemy za wszystko, bo miliardy ludzi nie mają wody pitnej, nie mają jedzenia, są w biedzie. Mam się gdzie położyć. Mam sobie smartfonik, mogę posłuchać muzyki, mogę posłuchać czego chcę. Mogę się najeść.
Mogę spokojnie oddychać. Nie umieram jeszcze, póki co są ludzie ciężko chorzy, kalecy. Mam dużo lepiej od wielu ludzi i za to właśnie powinienem czuć wdzięczność. Jeśli będę codziennie sobie to uświadamiał i czuł wdzięczność, to wytworzy się nawyk. I ten nawyk będzie rósł. Im będziemy częściej to powtarzali, tym ten nawyk będzie rósł i będzie stawał się potężny. Z czasem będziemy codziennie się budzili i codziennie, tak jak człowiek wytworzył sobie nawyk palenia papierosa. Przecież na początku nie potrzebowałeś papierosa, a po jakimś czasie palenia czułeś, że rano wstajesz, to musisz od razu zapalić. Tak samo jest z każdym nawykiem. Budzisz się rano i cię zalewa poczucie wdzięczności i szczęścia, ale to ty musisz to wypracować, bo żaden system, żadna agencja marketingowa tego nie wyćwiczy w tobie, bo nie dostanie za to pieniędzy. Firma, która sprzedaje coś, nie chce, żebyś ty był szczęśliwy. Bo jak będziesz szczęśliwy, nie będziesz potrzebował kupować, opętańczo kupować coraz to nowych i nowych i nowych produktów. Dlatego pomoc ludziom jest procesem. Już kończąc temat, bo to już dwadzieścia, prawie trzydzieści minut, szanowni państwo. Pomoc innym jest o tyle straszna, że zwykły człowiek musi walczyć z wielkimi korporacjami, miliardami dolarów, a także z tym, że państwo byli przez, na przykład jak żyjecie, macie dwadzieścia pięć czterdzieści lat, przez kilkadziesiąt lat wmawiano wam pewne nawyki, które czynią was nieszczęśliwymi. W jaki sposób można to zmienić w tydzień, w dwa tygodnie, nawet w miesiąc? Jak? Nie da się. Trzeba pracować często latami, ale ta praca przynosi efekty. I tym właśnie się zajmuję. Więc jeśli ktoś mówi, że ludzie, którzy nauczają, to oszuści, to nie wymagajcie cudów, bo ja nie jestem cudotwórcą. Ja mogę wskazać, jak człowiek został oszukany. Mogę wskazać, w jaki sposób pracować nad sobą. Mogę dać coś w rodzaju pogotowia ratunkowego, czyli forum Bracia Samcy, gdzie gdy coś się złego stanie, macie szybką pomoc, żeby nie pójść w alkohol, w narkotyki, w złamanie prawa, w przestępczość i tak dalej. I mogę podnosić się na duchu swoimi przemowami, swoimi audycjami codziennymi. To mogę zrobić, tylko tyle. Cała reszta, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pracy należy do ciebie. Chcesz być szczęśliwy? Musisz pracować. A żeby pracować, musisz wiedzieć, jak najwydajniej pracować, bo można też kopać dół latami, a można wynająć koparkę i ona w dwie doby załatwi coś, co byśmy kopali na przykład trzy lata. Strzelam już teraz sobie to wymyśliłem.
Dlatego, szanowni Państwo, nie wymagajmy, naprawdę proszę, nie wymagajmy cudów. Nie wymagajmy cudów, bo tu cudów nie ma, tu jest praca. Żeby nas unieszczęśliwić, włożono w nas, w zmianę naszych nawyków i schematów myślowych olbrzymią ilość pracy. Ksiądz w szkole musiał latami nam powtarzać, wbijać poczucie winy do głowy, a ty do mnie przychodzisz, mówisz, że czujesz się źle wewnętrznie, że cierpisz, że cię boli. I co ja mogę zrobić? Jeśli autorytet latami ci wmawiał, że się źle czujesz, to myślisz, że co ja ci powiem, że teraz nie masz poczucia winy, to nie minie od tako. To tak nie działa. Musisz latami pracować, żeby to, co ten człowiek ci zrobił, żeby wycofać to ze swojej głowy. I to jest właśnie rozwój osobisty. Ja mogę wskazać, pomóc w momentach kryzysu, ale cała praca należy do ciebie. A na forum chciałbym podziękować, bo jest wielu nagrywa. Bo na forum jest wielu szlachetnych, wspaniałych ludzi, którzy pomagają. I to oni pomagają, bo ja już coraz rzadziej bywam, bo już mam tyle tych portali, tyle tych audycji, tyle tego, że mam coraz mniej czasu. Szanowni Państwo, dzisiaj być może będzie live na kanale Marek Kotoński Live, na który Państwa zapraszam. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Idę się położyć, bo czuję, że zaraz upadnę. Z Panem Dobrym Bogiem, jeśli istnieje. Chłop w dom, w dom. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i życzę, jeśli się nie spotkamy na live, bo na przykład będę się źle czuł, życzę Państwu wspaniałego tygodnia, pełnego radości, sukcesów, szczęścia, pieniążków i wszystkiego najlepszego z serducha Państwu życzę. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć Sezamie, zamknij się.